Dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu e, remontowo-przyczepkowego wyzwania. <laughs> Tak się zastanawiam, <laughs> ile razy w danym odcinku będę do Was mówił dzień dobry, bo ja tu siedzę na przykład pół dnia czy dwie trzecie dnia, a potem z tego wychodzi <laughs> trzydzieści sekund materiału plus piętnaście sekund timelapsów. No anyway, zaczyna się nowy dzień, więc ja jako kulturalny człowiek witam się z Wami serdecznie. Co się działo wczoraj? Tak, tutaj sobie bakistę zakleiłem, żeby w razie czego nie padało, bo już namiocik zdemontowany, już została tylko sama góra. Zamontowałem to okno. Wszystko fajnie pasuje. No i teraz te zameczki będę chciał przesunąć do góry, dlatego szpachlą z utwardzaczem pozaklejałem tutaj te y, stare otwory. I dzisiaj mam taki plan, żeby wymalować jasno-szarą ramkę, taką tutaj ozdobną. Okno będzie wyglądało na świeższe, ale też pozasłania takie elementy tutaj właśnie jak to, jak ta mata szklana, jak to włókno szklane. Punktem numer jeden na dzień dzisiejszy to zamontowanie drzwi pod bakistę, pod bagażnik. Sorry, trochę może wiać wiatr, mam nadzieję, że słyszy to dobrze słyszycie. Wczoraj zakupiłem w Castoramie dwa i pół metra bieżącego gumy czarnej z rolki grubości trzy milimetry w kosmicznej cenie, bo metr bieżący takiej gumy, a rolka miała pół metra szerokości, kosztował pięćdziesiąt pięć złotych, więc za dwa i pół metra gumy zostawiłem coś koło stu trzydziestu złotych. Wiem, że pewnie mógłbym kupić taniej to gdzieś na Allegro i tak dalej, natomiast nie chciałem już stać z pracą, a jakby pomysł gumy pojawił mi się wczoraj. Po co kupiłem tą gumę? Żeby zrobić taką uszczelkę. Sama ściana nie jest jakoś idealnie odtworzony ten łuk, więc tu w pewnych miejscach ta rama nie dolega idealnie do ściany, dlatego wymyśliłem sobie taką gumową uszczelkę. A właśnie, jeszcze a propos gumy, to gumę wykorzystałem też jako uszczelkę do tego elementu. Tu jeszcze będą przychodziły takie wykończenia. Oczywiście tu przyjdzie też ta gumowa biała uszczelka nowa, którą kupiłem w Intercampie. I tak to sympatycznie wygląda, że całe to łączenie tych dwóch blaszek teraz tu się zakrywa. O, już się ładnie zbiera woda. Super.
Uszczelkę specjalnie wyciąłem nieco większą po to, że jak już teraz to wszystko przykręcę i docisnę, to potem sobie tutaj nożykiem po tej krawędzi elegancko ją obetnę. Dekalin specjalnie dałem z obydwu stron uszczelki. Zasadniczo pomiędzy uszczelką aluminium to dałem ją tylko po to, żeby po prostu było mi to łatwo zamontować, bo tu z dołu po prostu mi to wszystko spadało. Tak to wygląda po skręceniu już wkrętami. Dekalin fajnie wypłynął. Widać, że ta krawędź jest tutaj zupełnie szczelna. Bardzo powoli zaczyna ta przyczepa już wyglądać jakoś. Abstrakcyjnie wyglądają tutaj te drzwiczki od bakisty. Biorę się za szlifowanie okna szlifierką oscylacyjną. Papierek sto dwadzieścia gramatura. Okleiłem skrupulatnie taśmą, tu odtwarzając wszystkie tutaj te linie. Następnie warstwa gazetki i póki co położyłem farbę podkładową koloru jasnego szarego. I jak to wyschnie za jakąś chwilę, emalia uniwersalna w kolorze średnio jasno-ciemno-szarym. <laughs> Przyczepa jest biała, framugi wszystkie okienne będą jasno-szare, a zderzaki i wszystkie jakieś takie elementy, o tak jak tutaj na dole, będą ciemno-szare. Muszę trochę podcisnąć, więc postanowiłem wykorzystywać powoli czas nocny. Znaczy właściwie to nie jest, że dopiero teraz zaczynam od tej pracy w nocy, bo już robiłem to wcześniej. W każdym bądź razie teraz chcę to dla Was nagrać. Czyli taka special nocna edycja tego, co będzie się działo z przyczepą. Odpowiedni halogenik, który będzie mi cały bok tej przyczepy oświetlał. I to, co chciałbym dzisiaj zrobić, to pomalować pierwszą warstwę białej farby na cały ten bok. Czyli co muszę zrobić? Muszę najpierw ją oczyścić, pościągać okna, poobklejać wszystko papierową taśmą, te wszystkie krawędzie, które nie chcę, żeby były malowane, i potem pacyknąć to białą farbą z utwardzaczem. Brzmi prosto, potrwa pewnie z jakieś trzy, cztery albo nawet i pięć godzin. Może zostaniecie, koniec tego odcinka może Was zastać, jak już będzie wschodziło słońce, kto wie. <laughs> Mam nadzieję, że nie, ale tego nie wiem.
Wyczyszczenie całego tego boku zajęło mi coś koło trzydziestu do czterdziestu minut. Ręka mi odpada. Teraz pościągam okna. Zastanawiam się, czy mnie widzicie. Dobrze, no i wracając. Pościągam teraz okna, odtłuszczę jeszcze całość znowu benzyną ekstrakcyjną i zaczynam bawić się w oklejanie taśmą papierową. Tak, ogólnie trzeba przyznać, że ta ściana wygląda bardzo intrygująco. Nie tylko już chodzi o te wszystkie połączenia tutaj, ale też tak naprawdę każde z tych trzech okien jest z innej parafii. To jest zamocowane jakąś taką listwą, tu z kolei jest jakaś listwa typu niewiadów, a tutaj to okno to jest jedyne oryginalne. Właśnie to okno nie chce mi zejść z tej listwy, coś tam się zakleszczyło. Z Asią trochę na ten temat rozmawialiśmy i stwierdziliśmy, że nie ma sensu na razie wymiana blachy na tej ścianie, bo to nie jest tylko kwestia wymiany blachy, ale trzeba byłoby też powymieniać okna. Jak już to robić, to robić to porządnie. To jest ściana, która jest przez nas najmniej widziana, bo zazwyczaj egzystujemy z drugiej strony przyczepy, ta jest gdzieś doklejana do krzaków, więc śmiejemy się, że ta ładna być nie musi. Godzina kilka minut po wpół do drugiej. Ja, nie chcąc Was zamęczać kolejnym timelapsem, nie nagrywałem, jak oklejam to wszystko taśmą papierową, ale pokażę Wam teraz, jaki jest tego efekt. Ogólnie jest to troszeczkę rzeźba, bo jest to dużo elementów, które jakkolwiek bym ich nie wymalował, to będą brzydkie. Tą listwę postanowiłem wymalować całą na biało. Czy są zupełnie jakieś z innej beczki, to też zamaluję. Listwy aluminiowe mocujące okna też oklejone. Także jak widzicie, cudu nie będzie z tej strony. Na pewno będzie ładniej niż było. O. Godzina kilka minut przed trzecią. No i skończyłem malować ten boczek, znaczy skończyłem na dzisiaj, bo skończyła mi się farba. <laughs> Tego nie przewidziałem, za planując dzisiejszą pracę. To mi się udało wymalować. Te dwie trzecie przyczepy, które okleiłem, to wymalowałem wszystko po krawędziach. Całą resztę pacykowałem tutaj, tylko tak pomiędzy. O, o kurde. Powiem Wam, włożenie tych, tej wielkości okien jeszcze o godzinie trzeciej w nocy samemu to nie jest łatwa sprawa. Najtrudniej było mi wcelować tym profilem w to, trzymając całą tą płachtę tego okna. Ale jak człowiek ma w sobie samo zaparcie, to To dało radę jakoś. Na dzisiaj tyle. Dobrej nocy. To, co z niej zostało. Dzień dobry, witajcie, witajcie w nowym dzionku. Sorry troszeczkę za zmęcz na oczach. Wczoraj po tym malowaniu nocnym <laughs> jeszcze składałem jakieś ostatnie wyrywki vloga, żeby wypuścić. E, więc summa summarum poszedłem spać o piątej, a o siódmej, po siódmej już wstawaliśmy, żeby dzieciaki prowadzić do szkoły. No ale... No dobra, bez sensu wam o tym mówię, no co, że się żalę. <laughs> Tak robię, tak lubię, więc jest okej, nie? Teraz w świetle dziennym zobaczcie sobie, jak to wygląda. Troszeczkę mi się rozładowała bateria, teraz będę oklejał wszystko taśmą. Tada, wszystko jest oklejone. <laughs> W międzyczasie, zanim się bateria naładowała z kamerki, to ja zdążyłem to wszystko okleić. Ogólnie już zaczyna wyglądać fajnie, ale jak troszeczkę słońca się pojawia, nawet nie, troszeczkę światła, to pod odpowiednim kątem widać, że ta cała ściana po prostu jest jeszcze plamiasta. Więc przyda się jeszcze jedna warstwa. Druga rzecz, którą chciałbym dzisiaj zrobić, to odmalować wszystkie okna poza tym, bo na to okno cały czas mamy plan, żeby je wymienić, więc je sobie zostawimy na deser, jak zdążymy. Tu odmalować ramkę okienną, tutaj zrobić szarą, tak samo. To okno chcę odmalować, odświeżyć rameczkę. I to, czyli cztery okna na dzisiaj, żeby przybrały one taki kształt. Tutaj to wszystko jeszcze też jeszcze jest do poczyszczenia z taśmy. Niestety ta taśma się już, nie wiem czy tak się mówi, zwulkanizowała, więc trochę będzie zabawy z tym czyszczeniem, ale to jak ze wszystkimi elementami taśmy niestety, które sobie tutaj musiały odleżeć. Ta cała listwa była brudna od taśmy, oklejona i po delikatnym potraktowaniu rozpuszczalnikiem wygląda jak nowa. Plus została wyczyszczona z całego tego narośla, takiego grzyba, nie wiem, zielonego, jakiegoś mchu i tak dalej, i fajnie to wygląda. Łatwa rzecz.
Zrobiło się mocno gazetowo. Prasa codzienna z Leroy wkroczyła do nas na dobre tutaj. Najgrubszy jednak temat odpaliliśmy tutaj, przed chwilą z Asią. Stwierdziliśmy, że właściwie tak mogłaby wyglądać przyczepa. Cała wyklejona jakimś dekupażem gazetowym. Ale to już było. W starej przyczepie, tylko w środku. Dlaczego tak poobklejałem? Bo nie możemy tego okna ściągnąć. Dobrze, że dzisiaj nie wieje, więc spray nie będzie mi latał po całym parkingu. Według mnie dobre wymieszanie spraya, nie takie tylko trzy razy wstrząknięcie, tylko takie dobre pół minuty, minutkę pomieszanie spraya. To jest podstawa dobrego malowania, żeby ta dysza, nie, znaczy nie tyle dysza, co żeby po prostu cały spray nie pluł. No, dokładnie tak. Lubię sobie najpierw położyć jedną warstwę taką cieniutką, nawet niedokładnie domalowaną, żeby nie zalać. Farba podkładowa wysycha o wiele szybciej niż ta końcowa warstwa, ta farba emalia. Więc już po dziesięciu minutach jest zupełnie dotykalska. Mogę uzupełnić jeszcze tylko braki w podkładzie. I po kolejnym kwadransiku emalia, czyli kolor końcowy. Ja nie robię tego na co dzień, ale jeżeli coś maluję, to łatwo byłoby zacząć na przykład od tej powierzchni, a potem próbować wlać się tutaj do środka, co by spowodowało zalewanie tej powierzchni. Więc najpierw maluję o miejsca tego typu, ranty i potem na koniec takie już łatwe powierzchnie. Zapodaję Wam taki tutorial, który sam wymyśliłem, więc nawet nie wiem, czy jest prawidłowy. Wyszła całkiem fajna krawędź. Nie zawsze tak ładnie wychodzi, bo czasami się troszeczkę farba wlewa pod, pod taśmę. Ale tutaj wyszło naprawdę idealnie. Tam, gdzie nie wyszło idealnie, to po prostu potem będę tą farbę zeskrobywał też jakimś, jakimś rozpuszczalnikiem, wacikiem czy cokolwiek. Ale to już jest szczegół. Tak ogarniam malowanie plastików, elementów plastikowych za pomocą emalii uniwersalnej, oczywiście Castoramka. No i teraz sobie tutaj to schnie. Na razie pierwsza warstewka, ale niektóre elementy mam już ładnie pomalowane po dwóch warstwach. Całkiem fajnie się to prezentuje. Może znudziło Was już y, trochę przez ostatnie odcinki moje ciągłe gadanie na temat majsterkowania i tak dalej. Jeśli tak jest, to oczywiście piszcie w komentarzach, wiecie, jestem otwartym człowiekiem, krytyka mile widziana. W każdym bądź razie na koniec tego odcinka to ciągłe gadanie chciałbym rozbić nieco innym tematem i w związku z tym właśnie dlatego tutaj trzymam to Pudełeczko. Przesyłeczka doszła do nas od jednego z widzów. Paweł, dzięki wielkie, mega szacun za to, co wykonałeś. Dlaczego się tak cieszę? Ponieważ ja już wiem, co jest w środku. Paweł odezwał się do nas jakiś czas temu, mówi: zapodajcie wasze logo w wektorze, wiecie, w pliku graficznym i tak dalej. Mam dla was małą niespodziankę. Myślę, okej, spoko. I zobaczcie, co do nas przyszło. No już jakiś czas temu, więc ta paczka y, trochę leży, dlatego Paweł, przepraszam, że dopiero dzisiaj takie oficjalne podziękowania w ogóle, wiesz, na kanale zamieszczam tutaj. E, w paczce do nas przyszło cały worek smyczy. Presentation. Proszę bardzo, grafika wyciągnięta z naszego logotypu. Te wszystkie treści, które są wokół logotypu, przygoda, odkrywanie, radość, rodzina, podróżowanie, karawaning, przyczepa kempingowa i tak dalej. Wszystko fajnie. Nie wiem, nie liczyłem, ile tego tutaj jest, ale jest tych smyczy dużo. I do tego jeszcze dwa takie pudełeczka zapalniczek. Jak to Paweł określił, to są specjalne zapalniczki nie do palenia papierosów, tylko do rozpalania grilla. Ponieważ już wielu z Was poznało mnie, że jestem fascynatem grilla i w ogóle wszystkiego czego, wszystko tego, co można na grillu usmażyć. Więc takie zapalniczki mamy teraz w zapasie sztuk dokładnie stu. <laughs> To jest w ogóle, mm, bardzo się z tego cieszę. To jest dla mnie w ogóle takie wow, że jesteśmy sobie takim małym kanałem e, i nagle ktoś wpada na pomysł, żeby zrobić nam jakiś gift i e, coś nam wysłać. Naprawdę, Paweł, mega thanks. No ale dobrze, słuchajcie, ja mówię sobie, że wiecie, zapas stu zapalniczek, nie wiem, z pięćset smyczy, czy nie wiem, muszę to policzyć, zastanawiam się, ile tych smyczy tutaj jest, że to wszystko fajnie dla nas, ale wręcz przeciwnie. Początkowy pomysł był taki, że będziemy się tymi rzeczami z wami dzielić na targach w Nadarzynie, na Camper and Caravan Show. No ale jak wiecie, targi e, zostały przełożone, e, prawdopodobnie odbędą się w marcu, ale to jeszcze nie wiadomo i tak dalej, wiecie, sytuacja rozwija się dynamicznie, więc chcemy się teraz tymi gadżetami z wami podzielić. Zróbmy konkurs, w którym do wygrania będzie komplet smyczy z zapalniczkami i tak dalej w jakiejś tam ilości. I napiszcie nam w komentarzach, do czego będziecie używali tej smyczy. Co tu powiesicie na tych smyczach? Może to będzie gwizdek trenerski, może to będą klucze, może pilot do garażu, może klucz od przyczepy. Nie wiem. Może to jest głupi pomysł, może jest fajny, ale wiem, że nasi widzowie są bardzo konstruktywni, zaraz coś nas zaskoczy. Jeżeli nie macie z tym problemu, nie narusza to waszego jakiegoś RODO i tak dalej, coś tam, coś tam, to w każdym komentarzu napiszcie swojego maila, żebym potem mógł z daną osobą, z danymi osobami się skontaktować. Fajne, nie?
A drugi pomysł jest taki, że jeżeli nie macie pomysłu na komentarz dotyczący smyczki, to napiszcie taki sam komentarz dotyczący zapalniczki. Do czego będziecie używali tej zapalniczki? Dobra, anyway, takie gadżeciki mamy w dzisiejszym odcinku do rozdania. Na pewno kogoś czymś takim obdarzymy i tak powiem wam w sekrecie, że myślę, że to nie będzie jedna osoba.